W dzisiejszym filmie przedstawię wam dwie przerażające historie graczy Minecraft. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę, bo każdy tysiąc łapek w górę to jedna dodatkowa historia w następnym odcinku. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji tego kanału, bo filmy pojawiają się codziennie, a po tej statystyce widać, że dużo osób nie ogląda, a nie subuje, więc chyba wiesz, co robić. Jak nie widziałeś poprzednich odcinków, zapraszam do playlisty, która w tym momencie wyświetla ci się na ekranie. Dobra, pierwsza historia jest od użytkowniczki Marylka, która opowiada o Seedzie zero. Było to całkiem niedawno temu. Chciałem pograć w Minecraft i coś przetestować. Nie sądziłem, że będzie to takie przerażające. Pewnego dnia postanowiłem, że przy tworzeniu świata wpiszę seed z jednym zerem. Tak zrobiłem i kliknąłem stwórz świat. Trochę długo świat się generował, ale było to spowodowane moim wolnym komputerem. Po jakichś pięciu minutach w końcu świat się stworzył, ale było coś bardzo nie tak. Zrespiłem się w powietrzu i dookoła mnie totalnie nic nie było. Tak jakbym lewitował. Byłem przerażony, bo nigdy czegoś takiego w Minecraft nie widziałem. Pode mną nie było nic, tylko chmury, nade mną tak samo. Na mapie totalnie nie było żadnych bloków ani tekstur. Chodziłem i zastanawiałem się, o co może chodzić. Przecież normalnie mogłem chodzić, skakać, bić, ale mapa wyglądała, jakby jej nie było. Nie mogłem stworzyć żadnych przedmiotów przez to, że nie miałem jak ich pozyskać. Postanowiłem spróbować się zabić. Niestety nie było to takie proste, bo mogłem tylko chodzić po równym terenie, bo nie było żadnych gór ani pagórków. Zacząłem więc po prostu sprintować i biec cały czas przed siebie. Jak miałem już połowę jedzonka straconą, nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem. Był to kurczak, który sobie swobodnie chodził, jak gdyby nigdy nic. Bardzo się zdziwiłem, bo nie spotkałem wcześniej żadnych zwierząt ani mobów. Postanowiłem do niego podejść i go zabić z rączki. Jak to zrobiłem, wypadło z niego jedzenie, tak jak jest zazwyczaj. W głowie miałem już dziwne myśli, wiedziałem, że to jakiś błąd gry, dlatego chciałem zobaczyć, na czym on dokładnie polega. Poszedłem więc dalej, ale nic ciekawego się nie działo. Robiła się już powoli noc, a ja nie mogłem nawet zrobić łóżka, bo nie miałem skąd pozyskać przedmiotów. Co dziwne, jak była noc, moby normalnie zaczęły się respić i mnie gonić. Ponieważ chciałem przetestować, co się stanie, gdy zginę, rzuciłem się na nie, a one mnie zabiły.
Po zrespieniu się ponownie zobaczyłem, że jestem w tym samym miejscu, co byłem wcześniej, czyli w nicości. Postanowiłem wyłączyć grę i włączyć ją ponownie, żeby zobaczyć, co się stanie. Po załadowaniu świata moim oczom ukazał się normalny Minecraft. Tak, jakbym świeżo co się zrespił na nowym świecie. Co prawda była noc, tak jak wcześniej, ale byłem już na ziemi, a nie w powietrzu. Było to bardzo dziwne. Uważam, że odkryłem jakiś rzadki błąd, albo po prostu seed z jednym zerem jest jakiś podejrzany. Nigdy więcej nie przydarzyła mi się podobna sytuacja, ale jak o tym myślę, to do dzisiaj nie wiem, jak to możliwe, że to się stało. Druga historia jest od anonimowego użytkownika, która opowiada o atakach DDoS. Kiedyś przydarzyła mi się naprawdę nieciekawa sytuacja. Było to w roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy byłem naprawdę dużym fanem gry Minecraft. Niestety, po tym co mnie spotkało, już nie jestem i omijam granie w tą grę na multi, bo naprawdę miałem duże z tym problemy. Grałem sobie w Minecraft Non-Premium i byłem na pewnym serwerze Discord, z którego pobrałem tą wersję gry. Była tam fajna atmosfera i mili ludzie, jednak to wszystko do czasu. Pewnego dnia dostałem wiadomość prywatną od jednego z użytkowników. Był to jakiś podejrzany link, w który niestety kliknąłem. Po kliknięciu przeniosło mnie na jakąś dziwną stronę, na której nie było nic ciekawego. Jak się później okazało, była to strona, aby zdobyć moje I P. W tamtym momencie nie zrobiłem sobie z tego nic, bo uznałem, że ktoś po prostu się pomylił. Jednak po czasie zaczęło się dziać coś naprawdę niepokojącego. Zdążyłem już zapomnieć o dziwnej wiadomości od nieznajomego, bo byłem zajęty graniem w Minecraft. Akurat wtedy budowałem farmę. Nagle jednak zobaczyłem, że nie mam internetu w komputerze. Skapnąłem się w momencie, kiedy muzyka z YouTube'a się zawiesiła. Zdziwiłem się, ale uznałem, że może być to jakaś zwykła awaria, więc poszedłem do routera, aby go zresetować. Gdy to zrobiłem, wróciłem do kompa, ale nadal było coś nie tak. Miałem internet, lecz był bardzo wolny. Strony ładowały się w minutach, a nie w sekundach. Nie wiedziałem, co mam robić, bo była to dość dziwna sytuacja. Stwierdziłem, że poczekam, bo może firma rzeczywiście ma jakąś awarię. Następnego dnia, jak wróciłem ze szkoły, w moim komputerze nie było totalnie internetu. Powiedziałem o tym rodzicom, a oni zadzwonili na infolinię wytłumaczyć, o co chodzi.
Miła pani z infolinii powiedziała, że u nich wszystko gra i że może być to problem z routerem. Byłem wkurzony, bo nie miałem internetu już drugi dzień. Zacząłem szukać możliwych powodów braku internetu na telefonie. Natknąłem się na ciekawy artykuł, który opowiadał o D DoSach. Jakby ktoś nie wiedział, co to D DoS, to nielegalny sposób na wysyłanie pakietu internetu, co skutkuje tym, że internet przestaje działać. Co ciekawe, w artykule były nawet sposoby pozyskiwania I P i wtedy mnie oświeciło. Przecież był jakiś typ, który wysłał mi link i w sumie od tego wszystko się zaczęło. Wszedłem na Discord na telefonie, ale zobaczyłem, że dziwny użytkownik mnie ma zablokowanego. Szukałem w internecie, jak można się przed tym obronić. Okazało się, że trzeba zmienić router i I P. Wytłumaczyłem rodzicom, co się dzieje, a oni zadzwonili do firmy od internetu, a firma zgłosiła to na policję. Wszystko trwało naprawdę długo, ale finalnie dostaliśmy nowy router z nowym I P i wszystko po czasie się ustabilizowało. Mam dla was przestrogę. Uważajcie, w jakie linki klikacie i od kogo. To by było na tyle. Jeżeli film ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Jeżeli przydarzyła ci się jakaś historia w Minecraft, napisz ją i wyślij na mojego maila isupermwkbiznes małpa gmail kropka com bądź na mojego Discorda na kanale tekstowym Wasze Historie. Trzymajcie się!